Jest to bardzo ekscytujący projekt dla nas, bardzo zaangażowaliśmy się w jego realizację. Udało nam się przygotować bardzo fajny środek transportu. Jesteśmy bardzo podekscytowani i liczymy, że uda nam się bardzo dobrze przygotować materiały, które już są w naszej głowie, a których nie chcemy do końca zdradzać, ponieważ chcemy zaskoczyć naszych widzów. To zainteresowanie Francją towarzyszyło mi od zawsze i to też jest pewnego rodzaju spełnienie marzeń dla mnie, że mogę pojechać na największą imprezę futbolową na starym kontynencie właśnie do Francji i będę mógł to wszystko przeżywać. Ciężko dokładnie wytypować, z kim nam się uda wygrać, a z kim nie, bo mimo wszystko to jest taki frazes, który się powtarza, że wszystkie drużyny grają już na równym poziomie, że nie ma słabych drużyn w dzisiejszej piłce, ale sytuacja moim zdaniem wygląda tutaj troszeczkę inaczej, że jednak Niemcy zagrali trochę może słabiej w eliminacjach, ale to dalej jest faworyt, tak mi się wydaje, całego turnieju, także myślę, że Niemcy wyjdą z pierwszego miejsca z naszej grupy i bardzo liczę na, na dobry start Polaków, zwycięstwo z Irlandią Północną, no i potem w ostatnim meczu zwycięstwo z Ukrainą, co dałoby nam drugie miejsce i pewne wyjście do jednej ósmej finału.